Witam. Proszę zobaczyć. Mamy groch posiany bardzo późno. 24 kwiecień. I co się stało? Położyło nam ten groch. W tamtym tygodniu była ulewa. Spadło 75 litrów i groch się położył. Ale nie ma tragedii, bo mamy ten groch posiany po rzepaku. W rzepak ozimy wsiany, co był posiany na poplon. Jak to się mówi, uda się, zostanie, nie uda się, nie zostanie. I tu mamy roślinę podporowo. Zobaczcie, jak ten groch wygląda. Będzie, jest tutaj. Zaraz podniosę. Chyba będzie dobrze go kosić, bo on tak...
Panie dzieci.
Tu jest ziemia. I tu jest poduszka powietrzna. Taka z 20 cm. Ale zobaczcie. Tu rozgarnę.
Przestraszyłem?
A tutaj proszę zobaczyć.
Gałgany.
Wilgoć jest.
Bije mnie, bije mnie, bije mnie.
Można robić jareczki.
Bije mnie, bije mnie.
Jareczki, nowa odmiana kotletów miedzionych z ryżu.
Ty, pociąg zaraz będzie jechał.